Cześć, witam Was na moim kanale. Ja jestem Arisu. I tak, to jest ten sam dzień, gdzie nagrywałam wcześniej poprzedni filmik, czyli dziękuję. I ja po prostu po tym, przy całej sytuacji mam takiego powera do nagrywania. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, będzie Otaku Tag. I akurat ten pomysł na ten film przysłał mi Wojciech Kowalczyk, z czego bardzo dziękuję za ten komentarz. I szczerze, ja nawet zapomniałam o tym, że jest taki tag. I właśnie przygotowałam sobie, znalazłam w sensie w internecie pytania. Tu ogólnie mam telefon, więc będę czytać z telefonu. I jedziemy. Pierwsze pytanie. Od kiedy zaczęłaś interesować się mangą i anime? Niech ja to policzę. Chyba od 2018 roku, czyli 3 lata temu, z 2018, 2019, 2020. I nawet wiem, którego dnia, bo to chyba jest 17 luty. Bardzo blisko moich urodzin. I pamiętam dokładnie jeszcze ten dzień, to było pierwsze anime, to było Death Note. Ja pamiętam, wtedy byłam chora, bo się przeziębiłam. Pamiętam, to była sobota. Przeziębiłam się, bo szłam po psa na dwór, <laughs> żeby przynieść go do domu. I wiem, że potem wieczorem zaczęłam mieć lekką gorączkę i wiem, że wtedy też oglądałam Death Note. I tak to było. A niestety, jeżeli chodzi o to, jak zaczęłam oglądać anime, nie wiem, czy to może tu będzie taki film, może będzie takie pytanie, nie wiem. Ale jeżeli chodzi o to, od jak zaczęłam się interesować, to może kiedy indziej w innym filmiku powiem całą moją historię. Drugie pytanie to twoje pierwsze anime i jest to Death Note. Aczkolwiek tak patrząc pierwsze, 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 to prawdopodobnie Pokémony. Aczkolwiek ja wtedy nie wiedziałam, że to jest anime, ale tak świadomie to na pewno Death Note. I chyba mi się tak wydaje, że kiedyś jak byłam mała, miałam tam chyba, nie wiem, z 12, może 10 lat, to pamiętam, że u mojej babci leciała jakaś bajka. I ja wiem, że ona była w innym języku i mi się wydaje, że to mogłoby być Sailor Moon, aczkolwiek nie pamiętam, ale wiem, że my z kuzynkami tak wpatrywałyśmy się w tą bajkę, kompletnie nic nie rozumiałyśmy, bo to chyba było po angielsku. I chyba to było moje takie pierwsze, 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 ale świadomie to Death Note. A pierwsza manga. Pierwszą mangą, jaką przeczytałam, to było Resident Evil, chyba tak to się czyta. I taka dosyć mało znana manga, taka pośrednia, ja nawet chyba do końca nie przeczytałam, bo chyba jednego tomiku nie było, bo pożyczyłam to od koleżanki. I ona chyba nie miała ostatniego tomiku, czy jakoś tak. A pierwszą moją zakupioną mangą, jaką przeczytałam, to było Death Note. Czwarte pytanie. Jak pierwszy raz zareagowałeś na język japoński? O, to jest bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne pytanie, ze względu na to, że ja Death Note oglądałam z lektorem. Tak, z lektorem.
I po prostu ten japoński był bardzo mocno wyciszony. I drugie anime, jakie oglądałam, to było Vampire Knight. I Vampire Knight było po japońsku i musiałam czytać. I pierwszy moment był takie, co to jest? Co się stało? Czemu muszę czytać? I to było takie, z jednej strony to było takie, co? Muszę to czytać? I takie, od razu bym to rzuciła, jakbym musiała czytać, bo mi się po prostu by nie chciało. Ale z drugiej strony stwierdziłam, ej, Death Note było tak dobre, anime jest tak, to anime było tak dobre, więc może to będzie dobre. Dałam temu szansę i wiem, że na początek był trochę dziwnie. Tak samo jak miałam, jak oglądałam Dom z papieru, że ten hiszpański, ale to jest kwestia przyzwyczajenia się. I teraz po prostu dla mnie japoński to jest naprawdę cud, miód i malina i nie wyobrażam sobie oglądać anime bez tego japońskiego. Piąte pytanie, czy umiesz mówić po japońsku? Uczysz się japońskiego? Uczyłam się chyba rok temu w wakacji przez miesiąc z jakiejś takiej aplikacji na telefon. I szczerze umiem jedynie liczyć. Liczyć, przedstawić się, jakieś tam pojedyncze słówka, które wyhaczyłam z anime typu, nie wiem, kawaii, arigato i takie tam. Więc ogólnie nie za bardzo, ale wiem, że czasami tego japońskiego używam, typu przez pewien czas mówiłam do mojego psa inu, czyli po prostu pies po japońsku, albo neko, bo mi <laughs> bardzo pasowało mówić do mojego psa neko. Kolejne anime, manga czy anime? Zdecydowanie chyba anime, ze względu na to, że mangi trzeba kupować. Ja jestem troszeczkę takim skąpcem, takim troszeczkę, ale jeżeli chodzi o mangi, to potrafię wydawać pieniądze, ale ja raczej lubię <laughs> trzymać te pieniądze. No i niestety mangi nie idzie wypożyczyć w bibliotekach czy coś, a anime można tak jakby obejrzeć za darmo, tak można powiedzieć. Ja tu oczywiście nie namawiam do oglądania za darmo i tego typu rzeczy, aczkolwiek bardziej anime, chyba po prostu z tego więcej i też bardzo często pojawiają się po prostu adaptacje mangi. Siódme pytanie. Ile anime obejrzałaś, a ile mang przeczytałaś? Obejrzałam chyba jakieś ponad 107, tylko 100, 117 anim, a mang to chyba koło 10. Ja nie wiem, ja tu wam dokładnie napiszę, ja sprawdzę sobie na malu, ale coś koło tego. I sądzę, że to jest ogólnie dosyć mało, tak 100. Ja pamiętam, jak zaczęłam nagrywać, to też tak myślałam, 100 anime? Czy to nie jest za mało? Czy to w ogóle ma sens, żeby nagrywać na YouTubie, jak zna się tak bardzo mało? Ale teraz stwierdzam, że to jednak nie jest żaden błąd. Ze względu na to, że ja po prostu oglądam nowe serie i wtedy ja na bieżąco mogę nagrywać i o tym mówić. Tak jakby, no, ilość mang, w sensie ilość anime, które obejrzałam i mang do przeczytania, to raczej nic nie świadczy o tym, czy mogę nagrywać, czy nie. Ale pierwszy to właśnie był taki moment, że trochę, trochę chyba za mało. Ale daję radę. Ósme. Twoje 3 ulubione anime. Ostatnio nagrałam filmik, gdzie przedstawiałam moje top 5. Top 5? Tak, top 5, a tak naprawdę 9. Ale moje 3 ulubione, no to Violet Evergarden, serduszko, kocham, kocham, kocham. Koe no Katachi i weźmy sobie właśnie Death Note.
Tak, ale prawdopodobnie sądzę, że to się za jakiś czas zmieni, ale jest naprawdę bardzo dużo, mi jest ciężko wybrać takie top. Ale Violet Evergarden Koe no Katachi to zawsze będzie w moim serduszku. Dziewiąte pytanie. Twoje 3 ulubione mangi. O, zobaczę sobie na swoją półeczkę. To jest dobre pytanie, bo wiem, że na pewno w moim top by się pojawiło Kształt Twojego głosu. Ale jejku. <clears throat> No Death Note na pewno. Co ja też tam przeczytałam? Kokoro Connect też było bardzo, bardzo fajne. To pamiętam jak, niestety nie mam tej mangi, ale jak pożyczyłam od koleżanki, to Wampirzyca Karin też było bardzo, bardzo fajne. Ale sądzę, że też w mojej top 3 by się pojawiło Tokyo Ghoul, którego jeszcze nie przeczytałam, więc trochę ciężko mi jest powiedzieć moje top 3. Jakie anime ostatnio obejrzałaś? Ostatnio obejrzałam Monster Musume. To było moje ostatnie. Ogólnie skończyłam je wczoraj. I tylko wystarczy wybrać jeszcze dwa inne anime i się pojawi hashtag 3 anime, więc <laughs> musicie w chwilę poczekać. A mangę? Ostatnią mangę, jaką przeczytałam, to chyba właśnie będzie Kokoro Connect. Aktualnie czytam Vasalord, ale ostatnia no to Kokoro Connect. 12. Czy słuchasz K-popu, J-popu, Vocaloidów lub opening? Nie wiem, co to są Vocaloidów. A sobie później wygoogluję. K-popu nie. Przez chyba pewien czas próbowałam. J-popu też nie, też chyba tak troszeczkę. Chociaż wiem, że przez pewien czas miałam fazę na zespół Take From, czyli ten od openingu do Tokyo Ghoul. A openingów, tak, słucham openingów, endingów. Ja przez jakiś czas mam po prostu fazę na ID Invade i słucham i openingów, i endingów, i soundtracków. I takie, no, niektóre po prostu sobie czytam. Czytam, co ja mówię, niektóre sobie słucham. Zazwyczaj słucham piosenek jak openingów i ogólnie piosenek jak rysuję, więc trochę tego czasu, trochę tego słucham. 13. pytanie. Byłaś kiedyś na jakimś konwencie? Niestety nie byłam. No niestety nie byłam na żadnym, ale na pewno to się zmieni, bo zawsze bym chciała. Teraz trochę będzie łatwiej, no ogólnie w tym roku niestety nie ma konwentu, ze względu na to, że koronawirus i takie tam. Ale może mi się uda za rok. Tylko że ja mam taki problem, że ja nie mam znajomych, którzy oglądają anime i mangę. Ale może mi się uda. Na pewno do tamtego momentu zdam prawko, więc będę mogła po prostu sama na własną rękę pojechać. 14. Co myślisz o cosplayach? Zamierzasz kiedyś kogoś cosplayować? Bardzo lubię cosplaye, w ogóle bardzo mi się to podoba. Ja bym miała problem, ze względu na to, że na cosplay trzeba wydać pieniądze. A ja jestem no niestety tym takim małym skąpcem.
Ja bym wolała najbardziej przy tym zaoszczędzić, ale jakbym miała na przykład mieć kogoś cosplay, jakbym miała cosplayować kogoś, to prawdopodobnie byłaby to Violet Evergarden albo Nishimiya... Nishimiya? A jak ona ma nazwisko? Shouko, Shouko, no Nishimiya Shouko. Albo jeszcze wiele innych różnych osób, ale no są na pewno cosplaye są bardzo, bardzo fajne. 15. Masz jakieś gadżety związane z mangą i anime? Mam koszulkę, nie, mam bluzę. Mam bluzę z Saitamy z napisem Opaj. I takie inne rzeczy, jeśli tu muszę trochę porozglądać, to chyba nie. Nie. Aczkolwiek ostatnio ozdobiłam sobie swój laptop naklejkami, które sama zrobiłam i uważam, że ten laptop jest po prostu cudowny. <laughs> Więc to można by powiedzieć, że jest taki mały gadżet, ale to jest chyba wszystko, bo tak to nawet nie mam jakoś za dużo, niestety. Ale to się kiedyś na pewno zmieni, to się zmieni, coś czuję. 16. Czy czujesz się jak otaku? Otaku to ogólnie w Polsce i ogólnie na świecie jest takie strasznie negatywne. Pod tym względem, że otaku bierze się osoby, które całymi dniami siedzą w swoim pokoju, oglądają anime. I teraz jak to powiedziałam, stwierdzam, że tak jest. Bo siedzę cały dzień w domu i oglądam anime. I też są osoby, które na przykład mówią po japońsku, albo uczą się japońskiego. Kurczę, też tak mam, <laughs> też mówię czasami. Albo raczej staram się. Jeżeli chodzi o takie otaku pod względem zajawki na mangę, anime i ogólnie na ten cały świat, to tak. Aczkolwiek taki otaku, który aktualnie jest, czyli taki non-stop siedzący w domu, gadający z ludźmi tylko i wyłącznie o mangach i o anime i próbujący z wszystkimi gadać o mangach i o anime, to nie. I to jest ogólnie, no taki otaku to jest tak śmiesznie trochę, a tak szczerze nawet nie chcę się do żadnej grupy jakoś tak przydzielać czy coś. Ale tak, no ciężko mi po prostu powiedzieć. Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. 17. Masz ulubione postacie? Tak. Tak, mam. Ale to jest tylko pytanie, ale i tak wam powiem. Tu pewnie chodzi o husbando i waifu, chyba. Bo to są takie bardzo, bardzo ulubione. Moich husbando mam dwóch. Dwóch husbando i jest to Urahara Kisuke z Bleach. Jejku, kocham gościa, i Kakashi z Naruto. A jeżeli chodzi o moje waifu, to nie wiem, czy w ogóle mogę mieć waifu, ale bardzo lubię Nel z Bleacha i Nezuko z Kimetsu no Yaiba. I to są takie moje cztery ulubione, ulubione, ale na pewno z tego więcej jeszcze L. Trzeba byłoby też dorzucić. No jest trochę tego. 18. Lubisz yaoi lub yuri? Czy to jest jakiś zbieg okoliczności, że 18. pytanie to jest, czy lubisz yaoi lub yuri? Tak, ale w sensie nie, to zależy, w sensie jeżeli chodzi o yaoi lub yuri, jeżeli chodzi tutaj o yaoi yaoi, a nie o shounen ai, to nie, bo takie yaoi to między innymi jest Boku no Pico, to nie, <laughs> ale jeżeli chodzi o shounen ai i shoujo ai, to tak, to lubię. 19. Czy masz znajomych, którzy interesują się Japonią?
Nie. Takich, w sensie mój brat, ale mój brat już dawno nie ogląda. I mam też kolegę, którego chciałam wczepić w niego trochę to anime i tą mangę. I on ogólnie obejrzał Death Note i bardzo mu się spodobało. Więc ogólnie tak zbyt dużo nie mam znajomych i dzięki temu właśnie nagrywam na YouTubie, ponieważ nie mam z kim rozmawiać na ten temat, dlatego po prostu siadam, gadam do kamery i tak jakby mówię do Was. I to tak jakby mogę sobie wszystko tu wygadać i potem w normalnym świecie z normalnymi ludźmi nie muszę rozmawiać na ten temat i ich po prostu męczyć tym. 20. Czy twoi rodzice wiedzą, że interesujesz się mangą i anime? Tak, wiedzą. Moja mama ma taki trochę sceptyczny wgląd na ten temat, ze względu na to, że ona twierdzi, że to strasznie mnie ogłupia, ale ja tak nie twierdzę, a mój tata po prostu ciągle się mnie pyta, ile tego tam jest i czemu to jest takie śmieszne <laughs> i ciężko mu jest po prostu wytłumaczyć, że anime jest tyle gatunków, ale moi rodzice po prostu wiedzą, tak, wiedzą. I to jest wszystko. 20 pytań. Tak więc Otaku Tag zaliczony. I ja mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach wasze odpowiedzi na te pytania. Z chęcią poczytam, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!